Linia stalowa, którą możecie u nas na Wodesie zamówić również w systemie wynajmu. Zobaczcie, przede wszystkim stal, jak wiecie, ma problem z palcowaniem się. Tutaj jak dotykam palcami, nie pozostawiamy nic, żadnych śladów, więc to mega, mega fajny atut. System dozowania ręcznika poprzez sensor i w tej linii mamy tylko sensory. Odrywając sobie ręcznik, przelatując, mamy kontakt tylko z ręcznikiem, to przede wszystkim higiena. Dozownik, który normalnie kosztuje tysiąc pięćset dwadzieścia złotych, ten sensorowy możecie u nas wynająć już za sto złotych opłaty jednorazowej. Następnie papier toaletowy, a głównym tych atutem papieru toaletowego jest to, że przede wszystkim zobaczcie, jest jedna rolka, a druga rolka, która nam się kończy, zostawia tyle, prze-, przekładamy na tą stronę, więc tak na dobrą sprawę mamy sto procent wykorzystany papier. Bardzo fajna i ekonomiczna rzecz. I oczywiście do tego systemu mydło w pianie, może być również lub w płynie, mydło sensorowe na wkład. No i co ciekawostkę powiem Wam, z jednego mydła dwa i pół tysiąca rąk umyte, więc bardzo dużo oszczędności. Wszystko dostępne w systemie najmu.